Cześć, tu Basia, witam Cię serdecznie na moim kanale. Dziś przed nami kolejna 5-minutówka, tym razem skupiamy się na brzuchu. Jest to trening inspirowany pilatesem, tylko na macie i już działamy, przechodzimy do ćwiczeń. Na początku jesteśmy w leżeniu tyłem, doklejamy całe plecy do maty, ramiona wędrują za głowę i teraz uwaga, bierzemy głęboki wdech i z wydechem unosimy łopatki do góry. Jeszcze raz wdech i wydech. I tak jeszcze kilka razy, postaraj się nie spieszyć, rób to ćwiczenie powolutku, tak żeby poczuć mocne napięcie brzucha. Jeszcze dwa razy. I uwaga, wprowadzamy zmianę. Odłóż stopy tylko na opuszkach palców, czyli automatycznie poczujesz, że Twój brzuch się trochę bardziej napina. I teraz znowu spięcie brzucha i przyciągamy jedno kolano. Odkładasz nogę, wdech, wydech, przyciągnij kolano i tak dalej. Jeszcze 8 razy. Ostatni raz. I uwaga, przed nami zmiana. Teraz nogi zostają w górze pod kątem prostym. Łopatki też zostają w górze, czyli ciągle jest napięcie. I teraz odkładamy na zmianę prawą, lewą nogę tuż nad ziemię. Oddychaj, trzymaj mocne napięcie brzucha. I jeszcze 4, 3, 2, 1 i przechodzimy od razu do kolejnego, nie tracimy czasu, skosy. Kolano, łokieć, przyciągasz łokieć do kolana i w tym samym momencie prostujesz drugą nogę tuż nad ziemią. Powolutku zmiana, druga strona. I zmiana. I wdech, wydech. I jeszcze 8.
Ostatni raz. I przed nami ostatnie. Teraz wyprostuj nogi w górze, palce stóp są point, czyli wcelowane w sufit, łopatki są uniesione i na zmianę wyciągamy prawą, lewą nogę tuż nad ziemię, przyciągamy do siebie drugą nogę. Tylko tak symbolicznie przyciągamy, nie chwytamy jej za mocno. Możesz pracować troszeczkę bardziej powoli, jak czujesz. Nie trać napięcia, oddychaj. Twoje plecy nie odrywają się od maty. I jeszcze 4, 3, 2, 1 i luz. Wdech, wydech, rozluźnij. I ja dziękuję Ci bardzo za wspólny trening. Koniecznie sprawdź pozostałe na moim kanale. Już niedługo pojawi się trening całego ciała właśnie w stylu pilates, także koniecznie zasubskrybuj mój kanał. To pomaga mi się rozwijać, a Ciebie wtedy nic nie ominie. Do zobaczenia.